Podejdź do przodu. Podpłyń. Okej, dobra, to nie był dobry pomysł. To samo co w G T A pięć, że jak przerwiesz jej rozmowę, to mówi... <laughs>
Coming up on some of Castillo's boys.
Co ty?
Pomyliłem przyciski.
<laughs>
<laughs> Naprawdę pomyliłem przyciski.
Przeciągnięcie.
Nie umiem lądować tym.
Ty wiesz, że jak ty lecisz, to ty rozpylasz cały czas tą truciznę?
Mm. Co się stało? O, nas wystrzeliło.
Szkoda, jak już jest jakiś pojazd w grze, to powinno się dać, że zapisuje się w garażu. Czy ty właśnie palnikiem odganiałeś dzik?
Lepiej chcę je podpalić.
<laughs> Udało ci się!
Mam ładę.
Ja też. O, dobra, moja mnie jednak potrąciła.
<laughs> Ja strzeliłem headshota.
Yy, on zrobił mi taki tak zwany T-pose.
Come back to camp soon. We got more work to do.
Dobra. Zakotwiczyłem.
Coś uderzyło od nas.
<laughs> Jakbyś był kiedyś na kotwiczce, to uważaj, żeby się nie wkręcić w śmigło. Tego na pewno nie mamy.
O! Tych nie mamy.
Yy, nie, tego niebieskiego mamy. Ale tego tutaj Cadillaca nie mamy.
A. Nie jest. Mogła nie wbiec mi pod celownik. <laughs>
Nie, no Cadillac wybuchł.